Z ogromną radością i wzruszeniem witam Was wszystkich na uroczystości z okazji 35-lecia naszej firmy. Dla mnie wyjątkowy dzień, pełen wspomnień i refleksji, a także doskonała okazja, by podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do naszego wspólnego sukcesu. Czas ten jest nie tylko chwilą radości i dumy, ale także momentem, aby spojrzeć wstecz na naszą wspólną drogę, pełną wyzwań, ciężkiej pracy, ale także wielu sukcesów i osiągnięć. Przez te wszystkie lata mieliśmy przyjemność pracować z niezwykłymi ludźmi, którzy wkładali swoje serca i dusze w rozwój naszej firmy. Dziś chciałem wyrazić swoją wdzięczność wszystkim, którzy tworzyli nam towarzyszyli nam w tej podróży. Chciałem poświęcić chwilę, aby wyrazić szczególne podziękowania mojej żonie, Wiesławie. Twoje wsparcie, miłość i oddanie były dla mnie niecodzienne przez wszystkie te lata. Wspierałaś mnie na każdym kroku, byłaś przy mnie w najtrudniejszych momentach i towarzyszyłaś w najpiękniejszych chwilach, które razem współtworzyliśmy. Jeszcze raz serdecznie dziękuję w imieniu swoim oraz mojej żonie i wszystkim przybyłym gościom. Cieszę się, że możemy dzisiaj wspólnie świętować i porozmawiać. Dziękuję również kolegom myśliwym, przyjaciołom, właścicielom firm i wszystkim zaproszonym gościom. Mam nadzieję, że na dzisiejszym pikniku uda nam się porozmawiać ze wszystkimi. A z okazji Dnia Dziecka życzę wszystkim dzieciom wiele, wiele zdrowia, radości, moc uśmiechu i pomyślności, a rodzicom dużo wytrwałości. Dziękuję za uwagę.
I moi drodzy, za moment naszym oczom się ukaże kabaret Chatelet. Przywitajcie ich wspaniałymi, gromkimi brawami!
Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie. No takiego wejścia się nie spodziewałem, naprawdę takich fanfarów, ale przyznam, że liczyłem na większe brawa, ale przecież nie będę wymuszał, nie? Przecież to nie o to chodzi. <laughs> Bardzo Państwu dziękuję, w ogóle się nie spodziewałem. Proszę Państwa, no cieszymy się, że w końcu jesteśmy tu u Państwa, bo istniejemy 27 lat, proszę Państwa, a jeszcze w Zabartowie nie graliśmy, naprawdę. Jakoś tak się nie złożyło, a w środowisku kabaretowym pewnie Państwo nie wiedzą, ale jest już takie powiedzenie, że jak ktoś nie grał w Zabartowie, to jest tak, jakby jeszcze nigdy w życiu nigdzie nie grał. Naprawdę. Ta wazelina chwyta wszędzie, ale przez chwilę się Państwu miło zrobiło i taki był cel właśnie mojej wypowiedzi. Tak sobie, proszę Państwa, patrzę po twarzach i widzę, że nie wszyscy z Zabartowa. Sorry, to widać. To jednak w Zabartowie ludzie są rozpoznawalni, prawda? Ta inteligencja na twarzy od razu jest, błysk w oku. To zapytam, skąd Państwo są jeszcze spoza Zabartowa? Skąd? Jak? Bukowo, pan powiedział? Jeszcze raz? Coś z Puszkiem mi się, tak? Puszkowo? Puszkowo, a ładna miejscowość, Puszkowo, tak? O, to pan do żony pewnie tam mówi Puszku, mój kochany i ten, no nie? A pani do niego kłaku pewnie, dobrze. Mamy Puszkowo, dobra, okej, super. Ale przecież Puszkowo to jest A, ja teraz zobaczyłem, co pan ma w ręce. Okej, bardzo to jest dobra miejscowość. Chociaż wolałbym Butelkowo, powiem panu, ale niech będzie Puszkowo, nie jest źle. Mamy Puszkowo. Skąd jeszcze spoza Zabartowa? Zakrzewo! Gdzie tam? Pewnie za krzewem pan gdzieś siedzi. Gdzie pan jest? Teraz już pan nie przyzna. Który to pan z Zakrzewa jest? Pan w czapce? Nie tutaj, okej, pan z Zakrzewa, dobra. Ja też do pana macham. Pan do mnie tak zalotnie jakoś. Nie, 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 nic z tych rzeczy, nie, nie. Zakrzewo, mamy Zakrzewo. Skąd jeszcze? Ostatnia miejscowość i już... Jak? To państwo wszyscy są, że tak powiem, spoza Zabartowa, bo widzę, że miejscowości padają po prostu jak deszcz, który do nas dzisiaj nie przyjdzie. No to inaczej, a jest ktoś z Zabartowa? Nie. Pani tu z wózkiem Zabartowa. No super, dobrze. I z dzidzią, bardzo dobrze, <laughs> bardzo się cieszę. Dobrze. A małe dziecko w Zabartowie to jest Zabartóweczkę jakieś takie, dobrze, okej. Czyli jedna osoba jest z Zabartowa, reszta spoza Zabartowa. Okej, dobrze. Bardzo się cieszymy, proszę Państwa.
Czy jest pan Władek już jest? O jest, dzień dobry panie Władku, witamy serdecznie. Tak, <laughs> proszę państwa, ile to panie Władku? 35 lat istnieje firma? Panie Władku, 35 lat i pan od początku jest założycielem, prezesem i spiritus movens, że tak się... Głównie spiritus, dobrze, okej.
Ty naprawdę tu wszedłeś na scenę tylko po to, żeby mi to powiedzieć, tak? Tylko po to?
Pożycz stówę, co?
Co?
No, pójdę po nią, nie?
Dawaj ją, dawaj.
Pójdę ci po nią. Panie Władku, rodzina? Nie, no to możemy, dobra, to...
To nie szkoda. Dawaj ją.
Czekaj, bo...
Ja się przygotuję tu, wiesz?
Możemy panią prosić do nas? Ja tu pan prosić można. Ja tu pani, że tak powiem, zrobię otwora.
Co, da radę? O, no chłopie. Jak tam, gdzie diabeł nie może, tam babę poślę. Dobry wybór. Ja bez okularów, ale jednak z bliska bez zmian.
A jaka wysportowana, widziałeś? No.
Widziałem, chłopie. Dawaj ją, bo...
Proszę, proszę. Bo państwo oczywiście chcieli, żeby pani wyszła, prawda? Tak, tak. Proszę tutaj, o to, tutaj. Jeszcze raz, jak pani ma na imię? Adaś.
Beata.
Beata.
Karolek.
Weź, weź, weź. <laughs> Beatka, nic się nie bój. Karol by muchy nie skrzywdził.
Dobra, to jedziemy.
Jezu, co ty głupi?
Co? Razem?
<laughs> Bo to nie rodzina, także wiesz tam, no.
Chodź, Beata. Do widzenia.
Karol, tam w oczodoły ją, w oczodoły!
Dobra, wiem. Ja już wiem, jak to się robi przecież.
Trzeba, bo to żona? Żona? Czy... A nie, to widzę, że pan się nie zmartwił, bardzo dobrze. Wróci, wróci, wróci. A Karol napompuje, no. Karol, moim zdaniem, żeś Beaty trochę przepompował teraz. Beatka, dziękujemy ci bardzo jeszcze raz. Dzięki bardzo. Prosimy jeszcze raz brawa. Trafisz sama?
Jest to dzisiaj święto naszej firmy, 35-lecie i chcę, no takie mam pragnienie, żebyśmy byli zadowoleni i jutro powiedzieli: Władek, fajna impreza była.
Przed Państwem Czerwone Gitary!
Morza szum, ptaków śpiew, złota plaża pośród drzew. Wszystko to w letnie dni.
Przypomina ciebie mi, przypomina ciebie i
Rzuć między nas najszerszą z rzek, najgłębszy nurt, najdalszy brzeg. Panna Maria smutno ma twarz. Panna Maria wciąż patrzy w dal. Się śpiewać piosenki zbyt głośno.
Pozwolone do lat 18.
W śnieżną bitwę zabawić się zimą.
Pozwolone do lat 18.
Mówi serwus do swojej dziewczyny.
Pozwolone do lat 18.
Bosman zapiął płaszcz i zaklął. Ej, człowiecza! Daje ładnie żadny szans. 10 stali ma forta.
I wy! I razem!
10 stali ma forta. Ja dla ciebie byłem gotów i na wisi zjeść z pestkami ja. Tak tylko ja. Teraz kiedy cię spotykam, mówisz mi, że się nie znamy, czy to ładnie tak.
Jeżeli są wśród was przyszli maturzyści, albo gdzieś w waszym otoczeniu, to jak wrócicie do domu, to powiedzcie im, żeby nie brali z nas przykładu. Ale w piosence niech już tak zostanie. I
Znów za rok matura,
za rok cały,
już niedługo, coraz bliżej. Za rok cały, już niedługo, coraz bliżej.
Kiedy?
Za rok cały!
Tak jest! Jeszcze raz dziękujemy wam z całego serca. Byliście fantastyczni!